A więc siemano, dzisiaj zaczynam taką miniserię. Ja jestem Kamil i to jest miniseria, w której przedstawiam, co znajduje się w danej skrzyni. To będą być trochę nudne filmiki, ale oczywiście będzie dużo więcej innych filmików, które będą trochę ciekawsze. Tutaj po prostu tylko dla ciekawskich. Z najważniejszych rzeczy w skrzyni Recoil Case znajdują się tutaj rękawice. Takie rękawice, bardzo ładne według mnie. Te są najładniejsze, bardzo ładne mi się podobają, ale te też mogą przypaść do gustu, te i te. Potem jest U S P i Spring Stream, no ale bardzo fajna broń, która jest bardzo ładna, pasuje do białego ekwipunku. To jest najładniejsza wupka. Może nie całkowicie, ale bardzo ładna. Ale też jest dosyć, no, dosyć droga, no. Tyle kosztuje. Dalej mamy kałaszka, Ice Cullet, bardzo ładny. Tutaj obrzyn, mimo że dużo osób nie używa obrzana, to to jest taki obrzyna dosyć spoko skin, tylko taki bardziej w stylu anime, czyli dla osób, które lubią takie te. Z tańszych troszkę skinów te dwieście, P dwieście pięćdziesiąt, Dual Beretki, S G pięćset pięćdziesiąt trzy, P dziewięćdziesiąt, rewolwer, M dwieście czterdzieści dziewięć. Tutaj to M cztery A cztery jest dosyć, no takie średnie, ale jego cena też mówi sama za siebie. Tutaj bardzo ładny jest to ten Glock osiemnaście, FAMAS Miał, Galil A R Destroyer, Mac dziesięć Monkey Flage, Negev Drop Me i U M P Roadblock. To jest, y, na koniec dzisiaj taki krótki odcinek, odcinek zaprezentowania tej oto skrzyni, więc zapraszam do subskrybowania, lajkowania, no i cześć.